Jerozolima fascynowała go od dawna, dlatego postanowił tam pojechać. Nie na tydzień, nie na dwa i nie raz, ale kilka razy. No i to, co zobaczył, to, co zjadł, to opisał w książce Bartek Kieżun, autor, autor książki Jerozolima do zjedzenia. Autor kanału Krakowski Makaroniarz, podróżnik, no człowiek, orkiestra, jest dzisiaj razem z nami. Cześć.
Cześć, bardzo mi miło.
Powiedz mi, ta Jerozolima, ja na początku powiedziałam, że tydzień to mało, dwa tygodnie to też mało, bo to jest wtedy taki plan zwiedzania, że musisz zobaczyć to, tamto, jest rzeczywiście żelazny taki plan przygotowany, natomiast jak już ten miesiąc jest albo kilka razy jedziesz w to miejsce, to wtedy można kombinować i można się zaszyć gdzieś, gdzie się nie planowało i zobaczyć coś, co w ogóle nie było w żadnym przewodniku.
Mhm. Czyli to, powiem ci tak, ja mam takie wrażenie rzeczywiście, że dwa tygodnie to jest taki czas na, na, na wakacje, e, a potem zaczynasz się nudzić i uważam, że ta, ta, ta nuda jest najfajniejszą rzeczą, jaka nam może się pojawić w, wiesz, w podróży, bo, bo ona jest inspirująca, bo ona cię rzeczywiście wypycha tam, gdzie nie, tam, gdzie nie piszą, tam, gdzie nie każą chodzić i zaczynasz się szwendać po różnych miejscach w mieście i to rzeczywiście obfituje, potrafi zaobfitować, może niekoniecznie musi, ale potrafi zaobfitować e, przygodą, którą potem można do takiej książki włożyć.
Ty byłeś po to, żeby napisać książkę o Jerozolimie właśnie w Jerozolimie, czy to po prostu był przypadek? Pojechałeś tam, bo ci się taki kraj, takie miejsce i takie miasto marzyło i stwierdziłeś potem wrócę jeszcze raz na dłużej i powstanie książka.
Słuchaj, powiem ci tak, od jakiegoś czasu to nie jest moja pierwsza książka, tylko w tej serii szósta, wobec czego, wiesz, ja już od pewnego czasu nie podróżuję tam, gdzie chcę, tylko podróżuję tam, gdzie mnie, tam, gdzie mnie pcha praca. E, ale to oczywiście są miejsca, do których ja chcę pojechać, więc, więc to nie jest tak, że ja jestem, wiesz, zmuszany, teraz pojedziesz do Jerozolimy i koniec.
I albo na siłę musiałeś jechać do Aten czy do Stambułu.
E, tak. Tak. E, ja chciałem, absolutnie chciałem jechać do tych miast i, i do tych krajów, które też opisuję. E, więc chciałem, oczywiście, że chciałem, ale pojechałem teraz, w ubiegłym roku pojechałem do Jerozolimy już z tym rozmysłem, z tym pomysłem, że to będzie książka i po to tam jadę. E, dlatego, wiesz, wynająłem sobie, wynająłem sobie mieszkanie na miesiąc i przez miesiąc rzeczywiście nie robiłem nic oprócz chodzenia po Jerozolimie od rana do wieczora. E, tak śmiem nazywać to zwiedzaniem. E, no i zbierałem, wiesz, chłonąłem, chłonąłem to miasto po to, żeby móc się nim podzielić właśnie w tej, w tej formie, w tej formie książkowej.
<laughs> Chłonąłeś miasto, podobno najlepiej to miasto chłonie się w piątki.
W, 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 piątki jest, w piątki jest bardzo intensywnie, tak, sobota jest z kolei bardzo spokojna, więc to jest, wiesz, nie, absolutnie, znaczy w pewnym sensie chodzi, nie ma się co oszukiwać, bardzo duża grupa ludzi w piątek świętuje, świętuje szabat w Jerozolimie i to rzeczywiście powoduje zatrzymanie miasta, wiesz, do pewnego momentu jest taki rausz jak, naprawdę, Wigilia jest bardzo dobrym porównaniem.
I to nie chodzi o imprezy piątkowe.
To, co się dzieje powiedzmy do trzynastej w Polsce w dwudziestego czwartego grudnia, to to się dzieje mniej więcej do zachodu słońca w Jerozolimie, a potem miasto sobie jest takie Jakby z niego uchodziło powietrze, robi się cisza, spokój, ulice są puste. E, I to doświadczenie, wiesz, tego pustego miasta też jest bardzo mocnym, e, bardzo mocnym przeżyciem dla kogoś, kto nie jest, kto nie jest na to gotowy.
Przeżyciem.
Wiesz, Jerozolima jest miastem bliskowschodnim, tam jest energia, tam jest szum, tam jest hałas, wiesz. Takie jest super intensywne i nagle, wiesz, jak, jak, jakbyś odcinała kawałek tortu nożem, jest tutaj cisza, po prostu jesteś sama. I to jest genialne.
Ale to musi być y, y, niezła różnica między tym szaleństwem, które jest wcześniej, a tym, co jest potem.
Tak.
No i tam też religie, które się przenikają i też no, te religijne wydarzenia, bo może nie imprezy, y, też można poczuć na własnej skórze i to kilka naraz, bo
Tak. Tak, kilka naraz, bo rzeczywiście, wiesz co, zbiegają się, zbiegają się trasy. Stara Jerozolima, Stare Miasto w Jerozolimie nie jest duża tak naprawdę, więc, więc, więc to wszystko się musi zbiec. E, zwłaszcza, że i muzułmanie, i Żydzi mają ten sam kierunek, do którego, do którego zmierzają. Ściana Płaczu jest częścią Wzgórza Świątynnego, więc jedni na Wzgórze Świątynne, drugi, drudzy do Ściany Płaczu i rzeczywiście masz ten ruch. Do tego wszystkiego jest muezin, który, który wzywa na modlitwę. A do tego wszystkiego, wiesz, bardzo często jest też tak, że ludzie zmierzają na piątkową mszę do Bazyliki Grobu Świętego. Więc jak te trzy rzeczy naraz, plus ewentualna droga krzyżowa, która również może się w piątek wydarzyć. I to taka droga krzyżowa, która jest też mocna wizualnie, ponieważ drogę krzyżową można przejść z krzyżem. I to takim krzyżem dwa dwadzieścia bym powiedział.
porządnym.
Nie, nie żaden tam symboliczny, wiesz, w dłoni. Więc niesie się taki krzyż na plecach. Znaczy nie każdy oczywiście może to zrobić, ale, ale, ale tak, tak się dzieje. Więc jeżeli te trzy rzeczy dzieją się naraz, a ty jesteś tam i patrzysz na to, co się dzieje, to rzeczywiście masz takie poczucie, że jesteś w samym środku religijnego świata.
Rozmawialiśmy o tym mieście, ale tak naprawdę jeszcze w nim nie jedliśmy. Jeżeli myślimy o kuchni Izraela, to jest tak, pita, falafel, a ty co myślisz o tej kuchni? Bo na pewno masz przekrój ogromny.
Słuchaj, myślę, że ona jest zróżnicowana przede wszystkim yy, i myślę, że nie można kuchni Jerozolimy traktować jak kuchni izraelskiej tylko i wyłącznie, bo to jest kuchnia i izraelska, i żydowska, ale do tego trzeba dorzucić kuchnię arabską, kuchnię palestyńską. Trzeba do tego dorzucić, słuchaj, kuchnię całej północnej Afryki, e, bo ja wiem, że... Dobra, ja wiem, ja wiem, że mało kto pewnie o tym wie, ale szakszuka jest z Tunezji, e, a nie z Izraela i ona się, wiesz, pojawiła się w Izraelu razem z Żydami, którzy się po prostu przenieśli do, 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 e, do Izraela i razem z nimi po prostu tam się rozgościła i rozgościła się na tyle dobrze, że my dzisiaj mamy takie dość mocne ukierunkowanie, że jak szakszuka to Izrael, a to jest prawda i nieprawda.
Mhm. To Izrael. A hummus?
No słuchaj, pierwsze zapisane, pierwsze zapisane materialne dowody na zjadanie humusu to jest Egipt, wiek dwunasty albo trzynasty, więc znowu mamy tak, że wiesz, że mm, nie wiadomo, a z tym humusem to jest w ogóle taka sprawa jeszcze, że w tej chwili Izrael z Libanem to w zasadzie to, to toczy, wiesz, taką wojnę pod, pod, podprogową o to, kto ma rację, kto ten humus wymyślił, ale no cóż, no i kto robi lepszy.
I kto robi lepszy?
Ja ci powiem tak, z historycznych zapisów wynika, że Egipt, a w Egipcie z kolei opowiada się historię, że był to przysmak Saladyna, więc no skoro tak, to ja z tym nie dyskutuję, wiesz, on był, on był dość potężnym władcą i nie chciałbym mu nastąpić na, ta, na, na palec, tak, na odcisk.
Na odcisk. No dobrze, to jeżeli zajrzymy do tej kuchni, to pita, czyli pieczywo, które tam jest do, w wielu, na wiele sposobów wykorzystywane, jest jednym z pieczyw, ale też bardzo popularna jest chałka.
Chałka tak, ale znowu, chałka tylko i wyłącznie, słuchaj, w piątek. Chałka jest pieczywem szabatowym, w związku z tym e, oczywiście, że ją znajdziesz. Oczywiście, że tak, znajdziesz ją w pozostałe dni tygodnia, ale z kolei jak jest piątek i trwa ten szabatowy rausz, o którym, o którym mówiłem, e, to słuchaj, to wtedy widzisz kolejki w, w piekarniach, które stoją po takie wielkie, wielkie chały. E, ale dla mnie takim, wiesz, najbardziej, najbardziej oczywistym e, przykładem na pieczywo z Jerozolimy jest precel jerozolimski. To jest pierwszy przepis w tej książce. Ze względu na to, że to jest, słuchaj, przepis, którego nie da się ominąć. To jest pieczywo, którego nie da się ominąć. Idziesz Jerozolimą, widzisz wózki pełne precli jerozolimskich, wchodzisz do piekarni, kupujesz precla, dostajesz, słuchaj, precla, dostajesz do tego worek taki maluteńki, torebkę z zatarem. No i twoim zadaniem jest po prostu przyjść do domu, wlać sobie oliwy do miseczki, wsypać ten zatar, zamieszać i maczać e, kawałki, e, kawałki precla i wcinać. Więc precel jest taką wizytówką. E,
Trochę przypomina ten krakowski precel. No, no bo precel to może to po prostu precel, ale kształtem trochę przypomina, choć jakby trochę inaczej zawinięty.
Tak, jest inaczej zwinięte, one są, one są owalne i myślę, wiesz co, myślę też, że one były owalne po to, żeby się je dobrze nosiło. Nosiło się je na kijach. One po prostu wisiały jak, jak wiesz, jak koło siebie, jeden koło drugiego. E, teraz jeżdżą na wózkach takich drewnianych, wspaniałych. Myślę, że taki kształt mają dlatego. A jest to też, wiesz, bardzo fajna historia, bo z kolei ja te precle tropię. E, tropię precle w całej Europie i są precle w Atenach, są precle w Stambule, są precle w Salonikach. I przodkiem tych wszystkich precli jest ten, którego ty masz przed sobą na zdjęciu w tej chwili, bo on był wypiekany w, w Jerozolimie, nazywał się Kak al-Quds, czyli precel z Jerozolimy. Kak to precel, al-Quds to Jerozolima w języku arabskim i <laughs> co ja się trochę się nauczyłem.
Nic bym nie zrozumiała. <laughs> Nic po naszemu.
I słuchaj, one są i one są i one są przodkami, bo one zostały, receptura została spisana w, w dawnej, starej książce arabskiej kulinarnej. Ta książka pojawiła się na dworze Osmanów w Stambule i tam oni szybko zaczęli również piec precle, z tym, że w Stambule, te w Stambule wyglądają sobie tak totalnie jak krakowskie, bo są, bo są okrągłe i są, i są skręcone z dwóch.
Takie okrągłe.
Tutaj mamy jedno i owalny kształt i te są dużo większe, słuchaj, bo one mają, ile pokazuję? czterdzieści centymetrów, no.
Czyli taki trochę większy niż nasz bochenek chleba klasyczny.
Tak, tak, tylko że one są cieniutkie, więc wiesz, nie ma, no, no, ja kupowałem jednego i to było dla mnie, to był dla mnie posiłek, to było dość.
Na śniadanie to się jada, czy na kolację?
Na śniadanie, na kolację, na, na obiad, kiedy chcesz. To jest takie, wiesz, to jest takie coś, co masz zawsze w plecaku. Musisz mieć to w plecaku, bo, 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 bo jest dobrze, no i kiedy to masz i wiesz, że nie będziesz głodna.
Byliśmy już w, na śniadaniu. Można to powiedzieć, że tego precla to zjedliśmy na śniadanie, chociaż mówisz, że cały dzień można go nosić i jak ktoś głodny, No to ciach, gryza precla i leci zwiedzać miasto dalej.
To chwyta.
A jakbyśmy chcieli iść na obiad, to mięso czy raczej warzywa?
Słuchaj, to zależy. Tutaj muszę być szczery, to zależy. Jeżeli wylądujesz w Tel Awiwie, to raczej warzywa. Tel Awiw jest jednym z najbardziej e, wegetariańskich i wegańskich miast na świecie w ogóle. E, to wynika oczywiście z tego, że miasto jest w przeważającej mierze e, żydowskie, co pociąga za sobą zasady kaszrutu, i, czyli koszernego jedzenia. Słuchaj, i dużo łatwiej jest być na diecie wegetariańskiej, odpada ci wtedy całe mnóstwo nakazów wynikających z religii i po prostu te, ten, ta, ta, jedna, ta jedna reguła, którą ty sama sobie narzucasz, załatwia ci bardzo dużo <laughs> reguł religijnych i nie musisz się, nie musisz się męczyć. Natomiast
Ale można na miesiąc na przykład być wegetarianinem, jak jedziesz do Izraela i wtedy po prostu przez ten czas.
można. Słuchaj, ale wiesz,
Ale z drugiej strony są też fajne, smaczne rzeczy z mięcha.
no właśnie, no właśnie. I powiem ci tak, mam wrażenie, że Jerozolima jest dużo bardziej konserwatywna w podejściu do kulinariów i jest dużo bardziej mięsna, co nie oznacza oczywiście, że nie zjesz tam wegetariańskiego posiłku, ale w porze, ale w porze obiadu, w porze kolacji, słuchaj, bardzo łatwo jest zjeść coś dobrego z mięs. Jest danie, które na przykład nazywa się sofrito, które robi w mojej głowie dość sporo zamieszania, bo ja znam to słowo, ale to słowo w kuchni włoskiej znaczy coś zupełnie innego niż w kuchni, niż w kuchni Jerozolimy. W kuchni Jerozolimy sofrito oznacza mięso duszone, słuchaj, z potężną ilością kurkumy, czosnku, odrobiną liścia laurowego. I to mięso jest wykańczane w taki sposób, że na ostatnie czterdzieści minut duszenia tego mięsa w tym takim kurkumowym, intensywnym sosie dokładasz małe ziemniaki, które, których zadaniem jest zaabsorbować cały, słuchaj, cały ten smak w, w siebie.
Wchłonąć ten sos.
Jedno z bardziej genialnych dań i mam wrażenie taki, wiesz, taki emblematyczny, emblematyczny posiłek w porze obiadu.
Ale taki do powtórzenia w domu tutaj. Nie jest jakiś skomplikowany.
Absolutnie, absolutnie tak. Absolutnie. Słuchaj, powiem ci tak, ja uważam, że wszystko da się ugotować w domu. To jest...
Tylko nie wszystko tak smakuje, jak w Jerozolimie.
Będzie smakowało. Słuchaj, będzie smakowało, to jest tylko i wyłącznie kwestia tego, żeby postępować według reguł albo wiedzieć, jak te reguły po sobie następują, bo jak się wie, jak gotować, jak to jest twój pierwszy raz, to lepiej jest przeczytać jednak ten przepis. Potem już możesz robić na pamięć, bo będziesz wiedziała, jaka jest kolejność, co tam powinno zagrać, w którym momencie. Nie możesz zacząć od ziemniaków w wypadku sofrito, bo ci się te ziemniaki rozwalą.
To roz...
A tu chodzi o to, żeby one miały kształt, żeby trzymały, żeby trzymały właśnie sos w sobie.
o, o. I będzie pire.
E, więc to byłby sobie absolutnie idealny obiad, ale do tego też całe mnóstwo grillowanego mięsa, e, i to baranina, i to jagnięcina, i to wołowina, no bo oczywiście nie wieprzowina. E, zupy, bardzo mocny, bardzo mocny, bardzo mocny taki jest e, nacisk na jedzenie zupy też i to są różne zupy, bardzo często buraki wchodzą w grę, bardzo często kapusta wchodzi w grę.
O, to tak jak u nas. Byśmy tutaj poczuli się trochę jak w domu.
No wiesz co, jest bardzo duża ilość e, Żydów, którzy pojawili się w Izraelu z Rosji na przykład, z Polski, więc oni tak, wiesz, tak trochę zmieniają tę kuchnię w kierunku w kierunku naszej części Europy, więc tam to, to, to jest kolejny mocny wpływ. Wiesz, jajko na twardo, śledź i zamiast śmietany labne, odrobina cebuli. Słuchaj, labne to jest ser powstający na bazie jogurtu, więc, więc wiesz, nie masz śmietany, którą kojarzysz z naszą częścią świata, ale masz labne, które no, takie trochę śmietana, trochę jogurt i do śledzia idzie jak złoto.
Labne, co to takiego? A pomidorówkę zjemy, czy nie?
Słuchaj, nie spotkałem pomidorowej.
No to pomidorówki y, tam nie uświadczymy, ale na pewno falafel zjemy. I podobno ten najlepszy to jest w Betlejem?
W Betlejem, tak. Tak słyszałem, że najlepszy w Betlejem i pojechałem tam nawet sobie to sprawdzić, z tym, że okazało się, że już byłem tak po, pod takim wrażeniem oglądania Bazyliki Narodzenia Pańskiego w Betlejem, bo to jest podstawowy punkt programu, tam trzeba pojechać, trzeba ją zobaczyć. Jeden z najdłużej, albo w ogóle najdłużej działająca świątynia chrześcijańska na świecie bez przerwy. Bo wiesz, bo są takie, które były starsze, ale miały przerwy, bo na przykład były konwertowane na meczet i dopiero potem znowu były zamieniane w, w, w kościół, więc, więc ta działa bez przerwy i, i widać, że ona działa od tych y, tysiąca pięciuset lat, bo powstała w czasach e, Konstantyna, potem w czasie, kiedy Justynian był cesarzem, została przebudowana.
Z kuchni do historii, jak ty szybko przechodzisz w temat.
Z kuchni do historii, słuchaj, tak.
W temat.
<laughs> Ale bardzo, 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 bardzo ważne miejsce. No i słuchaj, ja byłem pod takim wrażeniem tych mozaik, tych kolumn, tego wszystkiego, co tam zobaczyłem, że jak już poszedłem zjeść najlepszy falafel um, w całym Izraelu i w całej Palestynie, to usiadłem na tyłku. Zamówiłem wszystko inne, słuchaj, z karty zjadłem, a potem wyszedłem z knajpy i zobaczyłem chłopaka, który na ulicy smaży ten falafel dla tej knajpy. No i oszalałem, wróciłem. E, tak, wezmę na później.
I wezmę na później.
Słuchaj, sprzedawca śmiał się ze mnie, wiesz co, on chyba wiedział, o co, co, co mi, co, co ja zrobiłem, co ja głupiego po prostu zrobiłem, dlatego dał mi sobie, dał mi całą torebkę tego falafela i powiedział, idź człowieku, e, jedź, wracaj do domu, zjedz falafel wtedy, kiedy będziesz miał miejsce w żołądku, bo ewidentnie nie miałem, ale rzeczywiście falafel zjawiskowy.
Ale rzeczywiście dobry?
Zjawiskowy, ale powiem ci też, że jadłem absolutnie doskonały falafel przy Bramie Lwów w, w Jerozolimie. E, zjawiskowy, słuchaj, dlatego, że my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że falafel to jest taka mała kulka e, chrupiąca z wierzchu, piękna złota, powinna być zielonkawa, przynajmniej w środku od ziół. Nie powinna mieć koloru um, beżo, beżowego, e, bo to znaczy, że jest tam ko- ko- koszmarna ilość mąki i to wcale nie wtędy droga.
No dobra, wiem jakiego.
Ale słuchaj, dostałem ten falafel, falafel przy Bramie Lwów większy, w kształcie takiego, powiedziałbym, po, pączka niedużego, który ktoś splaszczył troszkę. I w środku, słuchaj, przed smażeniem e, ktoś napchał posiekanej czerwonej cebuli z sumakiem, czyli taką kwaśną bliskowschodnią przyprawą. I ta słodycz tej cebuli plus kwaśność tego sumaku zrobiły coś takiego, że miałeś poczucie, że jesteś w zupełnie innym, wiesz, w zupełnie innym wymiarze falafelowym.
Najedzmy się takim daniem, którym możemy się najeść. Obiadowo na pewno, na kolację też, tylko tak nie przed snem, bo potem może być ciężko zasnąć, czyli sabich. To jest danie, które Myślę, żeby mi smakowało. Próbowałam kiedyś zjeść w Warszawie. No dobre było, ale czy takie dobre jak w Jerozolimie? Pewnie nie. Co to takiego?
Słuchaj, no nie jest, nigdzie w Polsce nie jest tak dobre jak rzeczywiście w Jerozolimie. Sabich to jest kanapka, która swoje, swoją nazwę zawdzięcza człowiekowi, który ją wymyślił, czyli panu Sabichowi. Pan Sabich pewnie jest szczęśliwy z tego powodu. Córka pana Sabicha jest bardzo nieszczęśliwa, bo wszyscy wołali na nią kanapka w szkole, więc, <laughs> więc była bardzo niezadowolona sobie z tego pomysłu. Myślę, że...
No jakoś trzeba ludzi przezywać. No na mnie mówią żaba, no i co?
Prawda?
No obrazić się mam?
Nie, po co? Wiesz, dobra, nie powiem tego, co mi przyszło do głowy. W każdym razie, w każdym razie, w każdym razie. Pan Sabich, słuchaj, miał usmażone kawałki bakłażana, miał ugotowane jajka, resztki tak naprawdę z kolacji szabatowej i po prostu w sobotę rano robił z tego kanapkę. E, kanapka smakowała całej rodzinie, wyniósł kanapkę na zewnątrz, u, ustawił się przy dworcu autobusowym i zaczął sprzedawać kanapkę kierowcom, którzy te autobusy prowadzili. Potem pasażerowie zaczęli kupować tę kanapkę, potem skład kanapki się rozrastał. I dzisiaj oprócz smażonego bakłażana, oprócz jajka ugotowanego na twardo, będziesz tam miała tahinę, będziesz tam miała ambę, czyli sos z mango, e, będziesz tam miała odrobinę kapusty, będziesz tam miała cebulę, będziesz tam miała pomidory, będziesz tam miała rzodkiewki czasami, będziesz tam miała marynaty bliskowschodnie, więc tak naprawdę dostajesz kanap...
Mięsa nie słyszę, nie słyszę, nie widzę.
Nie, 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 nie. To jest danie, danie wegetariańskie, nie, nie, nie odważyłbym się chyba powiedzieć, że wegańskie, musiałbym się nad tym ostro zastanawiać. W każdym razie dostajesz taką kanapkę, która jest, wiesz, wielkości takiej e, porządnej chryzantemy, której, której, którą zanosisz na cmentarz. Ta największa z możliwych po prostu rozmiaru głowy człowieka mniej więcej, więc taka to jest kanapka i rzeczywiście <laughs> tak, stanowczo.
Czyli jedna na całą rodzinę.
Powiem ci, ja zjadałem ją na obiad i kiedy zjadłem sabich, no to następnym posiłkiem było śniadanie kolejnego dnia. Nie byłem w stanie jeść dalej, bo to potężne, potężne i bardzo dobre jedzenie.
No dobrze, a burka zjadłeś? Czy azora?
Słuchaj, bu- <laughs> burka, powiem, powiem szczerze, pyta, pytasz, to odpowiadam. Zjadłem jednego i więcej tego nie powtórzyłem z tego względu, że burki, które są sprzedawane w miejscach różnych w Jerozolimie, bardzo często są burkami z odpieku, są burkami kupionymi w, kupionymi, kupionymi w dużym sklepie, mrożonymi i potem po prostu pieczonymi.
W sklepie? Takie oszustwo.
Trochę oszustwo, one są, one są smaczne, ja co do tego nie mam żadnych wątpliwości, natomiast wiesz co, jeżeli jesteś w czterech miejscach i te cztery miejsca mają absolutnie idealnie takie same bureczki, sztuka w sztukę, to wiesz, że coś tutaj śmierdzi i że to nie jest burek przygotowany przez nich. Więc odwiedziłem te najsłynniejsze miejsca z burkiem w Jerozolimie i okazało się, że, jest, że właśnie, no są takie jak wszędzie.
A z czego on w ogóle jest? Co to jest takiego?
Słuchaj, ciasto, ciasto listkowe, e, czyli takie jak ciasto filo, jak francuskie, tak, tylko, tylko bliskowschodnie rozciągane na, rozciągane na dużym blacie.
Tak jak francuskie.
Pa, faszerujesz to różnymi rzeczami, bo, bo, bo może to być ser, mogą to być różne gatunki sera, mogą to być ziemniaki, może to być mięso, może to być szpinak ze serem, więc wiesz, całe mnóstwo możliwości.
Ja najbardziej lubiłem te serowe, takie zresztą też nauczyłem się jeść w Stambule, bo, bo burek to jest coś, co wiesz, co nie ma, burek nie ma granic, to jest to jedno z tych... Z tych Nie, wszy, słuchaj, wszyscy się przyznają, bo jest takie dobre i to właśnie to w drugą <laughs> stronę, wiesz, wszyscy chcą, wszyscy chcą sobie przypisać ten sukces, no ale burek się opiera, bo jest i na Bałkanach, i jest w Turcji, i jest w Izraelu, w związku z tym, wiesz, ciężko, ciężko powiedzieć.
Nikt się nie przyznaje, bo to takie niedobre. <laughs> Nie chce nikt. To może ten w Europie w sumie będzie lepszy.
Ja namawiam, żeby go robić, słuchaj, bo, bo sprzedaję w książce patent na to, jak zrobić ciasto na burek. Taki blat jak ten byłby absolutnie idealny. Trzeba to robić, po prostu rozciągać ciasto na tłuszczu, bo to jest, wiesz, musisz rozciągnąć, musisz zrobić ciasto, a potem je rozciągnąć, żeby było przezroczyste tak, żebyś była w stanie czytać gazetę przez nie. I to się rewelacyjnie, rewelacyjnie się to robi na oleju. E, można.
I można zrobić samemu, a nie trzeba kupować w markecie i potem odpiekać. Pojawiło się słowo właśnie ciasto, bo do deserów jeszcze nie doszliśmy, a jednak coś słodkiego też można zjeść i niekoniecznie tylko baklawę.
Nawet należy. Tak, no to wiesz co, opowiem ci o, opowiem ci o chałce z daktylami, która jest e, pieczywem, które kończy, kończy i zaczyna Nowy Rok żydowski. E, ta chałka pieczona na, na Nowy Rok jest okrągła. Symbolicznie chodzi o to, że mamy, wiesz, czas jest cykliczny i wszystko się powtarza, e, wobec czego ona musiała być okrągła i jest faszerowana daktylami, e, taką w zasadzie konfiturą z daktyli niekoniecznie do końca dojrzałych, bo to, co, to, to, co chcę powiedzieć, to to, że daktyle w, w krajach, które mają u siebie palmy daktylowe, występują w czterech stopniach dojrzałości. E, masz takie daktyle, które są w ogóle niedojrzałe, kompletnie dojrzałe są na samym końcu, a po środku są jeszcze dwa różne, dwa różne tak, etapy dojrzałości.
Etapy.
E, jest to super przeżycie, bo jeżeli, jeżeli ktoś będzie w, gdzieś na Bliskim Wschodzie i zobaczy daktyle, które będą żółte i będą wyglądały na kompletnie, kompletnie, kompletnie niedojrzałe, to namawiam, żeby je kupić i, i spróbować, wiesz, bo e, taki daktyl jest zupełnie, zupełnie inny niż to, do czego my jesteśmy przyzwyczajeni. My jesteśmy przyzwyczajeni do daktyla miękkiego, bardzo słodkiego, takiej mięsistej konsystencji.
Który zastępuje czasami właśnie cukier, to żeby było zdrowiej.
Cukier w zasadzie, tak. A tam masz, słuchaj, tak, że gryziesz go, on zaczyna ci chrupać i masz takie, takie cudownie, cudownie osuszające wrażenie w ustach, bo bardzo duże taniny tam są. Poziom tanin jest bardzo wysoki, jak w czerwonym winie. E, I dopiero potem pojawia się ta, ta daktylowa słodycz na samym, na samym końcu. I one są wykorzystywane, te takie półdojrzałe daktyle, do tego, żeby nafaszerować nimi tę noworoczną, noworoczną chałkę. I powiem ci tak, jest to jeden z moich faworytów, jeżeli chodzi o desery w tej książce.
No i pewnie można spróbować to zrobić, o ile takie daktyle dostaniemy i gdzieś uda nam się kupić.
Słuchaj, można też z dojrzałymi daktylami, zapewniam. Tak to robię tutaj, kiedy, kiedy jestem w Polsce, robię to w ten sposób. Chałka nie traci, więc, więc namawiam.
Możesz mnie zaprosić na taką chałkę, szkoda, że nie przyniosłeś. Bartek Kieżun, autor książki Jerozolima do zjedzenia, był razem z nami. Bardzo ci dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję i do usłyszenia.